Katolicyzm i prawosławie, historia podziałów i różnic. Prawosławni, katolicy i protestanci należą do jednej wielkiej religii, a mianowicie chrześcijaństwa. Czczą tego samego Boga i opierają się na tej samej świętej księdze, Biblii. Jednak ten podział nie zawsze istniał. Przez ponad tysiąc lat od swojego powstania chrześcijaństwo pozostawało niepodzielne, a jego podziały były w dużej mierze spowodowane konfliktami politycznymi. Rozłam między Kościołem katolickim i prawosławnym, zwany także Wielką Schizmą, miał miejsce w tysiąc pięćdziesiątym czwartym roku i był oznaką zarówno politycznej rywalizacji między dwoma regionami kulturowymi, Rzymem i Konstantynopolem, jak i głębokich różnic teologicznych między dwoma wyznaniami, które stopniowo rozwijały się przez wieki. Wielka Schizma oficjalnie zdefiniowała dwa systemy kościelne i dwa poglądy na władzę duchową. Termin prawosławny pochodzi od greckiego ortos, oznaczającego prawy, sprawiedliwy i doksa, oznaczającego wiarę. Ortodoksja oznacza zatem prawdziwą wiarę i odnosi się do kościołów, które pozostały wierne wierze wczesnych soborów. Kościół prawosławny jest w nieprzerwanej ciągłości z wczesnym kościołem. Słowo katolicki jest również zapożyczone z języka greckiego i dosłownie oznacza powszechny. Zgodnie z interpretacją Kościoła katolickiego, nazwa ta jest uzasadniona faktem, że Kościół twierdzi, że jest powszechny i posiada pełnię prawdy. Różnice w rytuałach i ceremoniach. Chociaż Kościół prawosławny generalnie pozostaje bliższy chrześcijaństwu, z którego się wywodzi, z biegiem czasu oba kościoły rozwinęły różne tradycje, które wyrażają się w rytuałach, liturgii i zasadach rządzących kultem. Wchodząc do kościoła prawosławnego od razu można poczuć mistyczną atmosferę, która łączy w sobie powtarzalne modlitwy, grę świateł świec i kandelabrów oraz symbolikę ikon. Z drugiej strony kościoły katolickie są zwykle bardziej powściągliwe i wyrafinowane. Najbardziej zauważalne różnice są następujące. Podczas liturgii prawosławni modlą się stojąc lub klęcząc, podczas gdy katolicy modlą się głównie siedząc i stojąc. W kościołach katolickich rzędy ławek są zwykle ustawione w tym celu. Ikony są sercem religii prawosławnej, a w greckich kościołach wierni wykonują pobożne gesty na ich cześć. Ikony te są symbolami, a nie bożkami. Z drugiej strony posągi nie są generalnie dozwolone w kościołach prawosławnych, w przeciwieństwie do kościołów katolickich. Zgodnie z tradycją prawosławni używają do Eucharystii chleba na zakwasie, podczas gdy katolicy używają chleba przaśnego. W prawosławiu zwyczajowo chrzci się trzema palcami prawej ręki, dotykając czoła, klatki piersiowej prawego ramienia, a następnie lewego ramienia.
Katolicy natomiast praktykują chrzest od lewej do prawej, zwykle dwoma palcami lub otwartą dłonią. Podczas gdy Kościół katolicki nakazuje celibat, zasada ta została wprowadzona w dwunastym wieku, choć pierwotnie nie była dogmatem. Księża prawosławni mogą się żenić i zakładać rodziny. Muszą jednak zawrzeć związek małżeński przed przyjęciem święceń kapłańskich. Tylko biskupi są zobowiązani do zachowania celibatu. Zgodnie z prawosławnymi zasadami ksiądz musi być mężczyzną jednej żony, a jeśli się rozwiedzie, staje się świeckim. Kościół katolicki praktykuje głównie chrzest przez polewanie wodą, podczas gdy Kościół prawosławny praktykuje chrzest przez pełne zanurzenie ciała dziecka w wodzie. Podczas gdy Kościół katolicki praktykuje głównie chrzest przez polewanie wodą, Kościół prawosławny chrzci przez pełne zanurzenie ciała. Kościół prawosławny pozostał wierny tradycji sięgającej początków Ewangelii w odniesieniu do tego rytuału, który symbolizuje całkowite zjednoczenie z Chrystusem. Kościół katolicki używa kalendarza gregoriańskiego od tysiąc pięćset sześćdziesiątego drugiego roku, podczas gdy kalendarz juliański nadal dominuje wśród niektórych prawosławnych. Niektóre kościoły prawosławne i niektóre kościoły katolickie obrządku wschodniego obchodzą Boże Narodzenie siódmego stycznia według kalendarza juliańskiego, który odpowiada dwudziestego piątego grudnia według kalendarza gregoriańskiego. Różnica trzynastu dni. Papież Paweł szósty z Atenagorasem. Jakie są głębokie przyczyny podziału? Wielka schizma między Kościołem katolickim i prawosławnym rozpoczęła się w tysiąc pięćdziesiątym czwartym roku i dopiero po historycznym spotkaniu w Jerozolimie Pawła szóstego i patriarchy Atenagorasa pierwszego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Pierwszym spotkaniu prymasa Kościoła katolickiego i prawosławnego od tysiąc czterysta trzydziestego dziewiątego roku dialog między Stolicą Apostolską a Patriarchatem Konstantynopola został wznowiony. Sprawy posuwają się naprzód dzięki papieżowi Franciszkowi, który już kilkakrotnie spotkał się z ekumenicznym patriarchą prawosławnym Bartłomiejem Ipery z Konstantynopola i innymi prawosławnymi patriarchami. Głębsze przyczyny długości separacji są natury teologicznej i mogą wydawać się bardzo trudne do zrozumienia. Filioque i credo. Dla prawosławnych według Chrystusa w Ewangelii Jana piętnaście dwadzieścia sześć Duch Święty pochodzi od Ojca. Katolicy natomiast mówią, że Duch Święty pochodzi od Ojca i Syna, a Patre Filioque. Ten dodatek do Credo, wprowadzony przez Karola Wielkiego, sojusznika Rzymu, w ósmym wieku i ratyfikowany w dwunastym wieku, jest odrzucany przez Kościół prawosławny, który uważa go za niezgodny ze słowami Chrystusa i zmienia relacje między trzema osobami Trójcy Świętej, wzmacniając rolę Jezusa na niekorzyść Ducha Świętego. Nieomylność papieża.
Inną istotną przyczyną schizmy było pragnienie papieży, by przekształcić prymat moralny w bezpośrednią władzę prawną nad kościołami. W trzynastym wieku reforma gregoriańska w celu uwolnienia papiestwa od germańskich cesarzy próbowała podporządkować biskupów i królów bezpośrednio papieżowi, teoria dwóch mieczy, i domagała się nieomylności suwerennego papieża. Kościoły prawosławne uważają papieża za patriarchę. Akceptują, że ma on honorowy prymat w przypadku Soboru Ekumenicznego, ale nie miejsce głowy Kościoła, które należy do Chrystusa. Nie akceptują również dogmatu o nieomylności papieskiej, zdefiniowanego przez Sobór Watykański w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. W świecie prawosławnym forma zarządzania Kościołem opiera się na biskupie, a następnie, w zależności od kwestii do rozstrzygnięcia, na Świętym Synodzie, Zgromadzeniu Biskupów i ewentualnie na Soborze Ekumenicznym. Skutkuje to zdecentralizowaną organizacją i kolegialnym podejmowaniem decyzji, podczas gdy organizacja katolicka jest ściśle pionowa. Cała władza pochodzi od papieża, biskupa Rzymu. Kwestia filioque, niepokalane poczęcie. Niepokalane poczęcie odnosi się do poczęcia Maryi Dziewicy, Matki Bożej, a nie Jezusa Chrystusa, którego dziewicze i bezgrzeszne poczęcie nie jest kwestionowane. Prawosławni i katolicy zgadzają się, że Maryja jest niepokalana, gdy poczęła i urodziła Syna Bożego i że jest to wynikiem szczególnej łaski Ducha Świętego. Różnica polega na tym, że dla katolików dziewica Maryja została poczęta ze zwykłych rodziców, ale z woli Ducha Świętego grzech pierworodny nie przeszedł na nią. Dogmat ten jest odrzucany przez wszystkie inne ruchy protestanckie. Należy zauważyć, że stopień czci Matki Bożej jest znacznie wyższy wśród katolików niż wśród prawosławnych. Pogląd na wolną wolę. Istnieje również kontrowersja, która rzuca światło na sposób, w jaki oba kościoły patrzą na rzeczy. Kontrowersja dotycząca łaski i wolnej woli. W pierwszym wieku świętej Augustyn wyjaśnił dogmat o grzechu pierworodnym, który każdy nosi w sobie od momentu poczęcia. Na podstawie tego dogmatu, charakterystycznego dla Kościoła zachodniego, natura ludzka jest predysponowana do zła i nie może być od niego wybawiona bez specjalnej łaski. Na chrześcijańskim wschodzie kontrowersja ta pozostała niemal obca. Prawosławie utrzymuje, że człowiek został stworzony wolnym. Nie został jednak zachowany od skłonności do zła. Uwielbił Boga spontanicznie, a nie dlatego, że został skierowany ku dobru przez specjalną łaskę. Ludzka natura jest skłonna do dobra, a zło jest wobec niej zewnętrzne. Tak więc kościoły katolicki i prawosławny mają między sobą wiele różnic, zarówno zewnętrznych, jak i głęboko wewnętrznych. Niemniej jednak kościoły uznają wspólną wiarę w Jezusa Chrystusa i wzajemnie uznają niektóre sakramenty Kościoła. Istnieje również szeroka ideologia ekumenizmu, która opowiada się za zbliżeniem wszystkich kościołów chrześcijańskich, zwłaszcza prawosławnego i katolickiego.